A więc tak, nie dość, że się rozpadało, co przyczyni się do lagów zapewne, standardowo, to dodatkowo wypadałoby wykonać tak dla urozmaicenia misję od frakcji...
This area's under ceasefire. Do not piss about.
Dobra, nie mądź się. Od frakcji A P R. W końcu... Yy, no, niech czują się potrzebni w tej grze, <laughs> ale zanim, zanim cokolwiek zrobię, to muszę udać się po leki. Nie wiem tylko, czy księdzuniu da mi je tak po prostu za friko, czy będę musiał wykonać jakąś misję, nie pamiętam już, ale to chyba trzeba by było.
Malaria is giving you trouble. I'm afraid I must send you to a colleague. He runs a general store a mile southwest of Pala. It's on your map. A man with a good soul will not be denied, but a good faith gesture feeds that soul. Deliver these transit letters and you'll be assured your medicine.
Tak więc wydaje mi się, że w tym odcineczku, jako że mam dobry humor i nie chce mi się spać mimo tego, że jest druga w nocy, chciałbym, e, wykonać dwie misje.
I see. Malaria's a place.
Pierwszą z nich będzie zdobycie prochów, e, właściwie proszków przeciwko malarii. Drugą natomiast będzie misja... Wow! Cholercia, kawał drogi. No ale nieważne. E, autobusem się przejadę i powinno być dobrze. A drugą misją będzie misja od A P R, która będzie polegała na, e, roz-,
Noise. Hey.
Jak ty się do mnie odzywasz, buraku? A będzie polegała na, e, drugim dochodowym, na przejęciu, nie no, w sumie wysadzeniu drugiego z dochodowych interesów w tymże terenie, mianowicie, mianowicie na wysadzeniu, e, w składzie kolejowym czy w zajezdni kolejowej, e, tego, jak to się nazywa, wagonu z gazem, cysterny z gazem. O, właśnie i tu jest problem, który pamiętam. O cholera, no nie teraz, nie teraz. Aj, nie do... O, udało się. O, udało się. Świetnie. Spojrzę tylko na mapę. Diamenty tu są. Tam w wagonach. Na bank tam w wagonach są diamenty. Właściwie skrzynka z diamentami. Dam sobie rękę uciąć. Mówiłem, mówiłem, a nie mówiłem, że są tu diamenty.
W którymś z tych wagonów. Chyba w tym, z tym, że będę musiał... Tak, już go nawet słyszę. Siema, Heniu. Gdzie jest drugi? Tam jest. Chyba ty. Dobra, nie wysilaj się. Dobrze, odblokowano schronienie i to mnie cieszy. Malaria mnie męczy, ale nie dam sobie nią pomiatać. Przyszedłem po swoje. Mianowicie po skrzyneczkę z diamencikami. Dwie sztuczki. Eee... Ciach, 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 ciach. Dobra, jako że jest brzydka pogoda, to ja się przekimam. Chyba nawet noc nadchodzi, coś mi się wydaje, więc ja się przekimam i polecę szybko zanieść te książki, co tam mi on dał, yy, która jest siódma, więc do siódmej się znowu prześpię. Mam nadzieję, że to jest zachód słońca w tej chwili. Tak jest, dobrze zgadłem. Piękny zachód słońca w Far Cry'u dwójce, a już niedługo będzie trójeczka, jak się nie mogę jej doczekać, tak samo jak Bordersa dwójki. Ojej, to są dwie gry, na które będę czekał w tym roku. Och tak. Tylko muszę sobie maszynę lepszą kupić, ale zanim to się stanie, to uu, jeszcze dużo pieniędzy trzeba odłożyć. No nieważne. W każdym bądź razie dążę w tym kierunku, aby zagrać w Far Cry trzy na full detal, nagrać to i cieszyć się pięknem tejże gry. <clears throat> Kolejny piękny wschód słońca, afrykański wschód słońca i te promienie, spójrzcie tylko na to. Spójrzcie tylko na to, jakie to jest epickie. To jest dopiero epickie. Nie żadne tam kryzysy. Ym, krzesło. Dobra, fura jest, jest fura. Skoro jest fura, no to zrywamy się przez pola, łąki, lasy. Ym, zrywamy się, by dać książeczki. I coś tam gadałem, ale nawet nie wiem co. Tyle gadam, że sam już się gubię <laughs> w tym wszystkim. Yy, oj, diamencik również tutaj jest. Siema! To jest napad. Ale mnie trzącha, ale mnie trzącha. Skąd oni, skąd oni? Jaraj się! Gdzie jest ten drugi? Ole dostał! O, nie dostał. Dobrze, odblokowano punkt podziemia. Siema, Heniu.
I mean, he certainly took care of those animals.
And you have passports. Our friends in back will be happy to see.
Opcje. Dźwięk. Cholercia, dlaczego tu można tylko jedno podgłosić, no? Zastosuj. To mnie trochę denerwuje.
Yes, Bosa, welcome. You have the fever, my daughter too. We will share our medicine. You have travel documents? You will be better now, and we will be better. We help each other, yes?
Dawaj, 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 bo mnie tu już zgina w pół przez to. Aha, proszki przeciwko malarii. Oby tylko. Dobrze, panowie. Siema na rapa. Stoi tu jakaś bryka. O Jezu, co ja tu narobiłem najlepszego. Drzewa się jarają. Nie jest dobrze. Yy, jest, stoi bryczka, więc nie muszę tamtego grata używać. Przydałoby się tylko jedynie doładowanie amunicji, które mam nadzieję gdzieś tu leży. A jak nie leży, to, ym, to mamy problem. Wiecie co wam powiem? Rzeczywiście, może ta gra wydawać się nudna, ale ja tak bardzo ją lubię, że czego bym nie robił w tej grze, nawet jakbym się głupio, e, przechadzał po, po jakiejś łączce tego typu, dla mnie to by było naprawdę niesamowitą frajdą. Spójrzcie tylko na to słońce wyłaniające się zza chmur, na tą falującą trawę, na te spłonięte drzewo. Spłonięte? <laughs> Na te dźwięki. To jest wszystko po prostu tak boskie, że ja nie potrafię się temu oprzeć. Aj, kocham tą grę. Naprawdę to jest y, zaraz obok Borderlands y, jedna z moich ulubionych gier, takich naprawdę ulubionych, w które naprawdę gram z uśmiechem na twarzy i z takim samym zaciekawieniem, chociaż sam ją przeszedłem już chyba trzy razy z tego co pamiętam. Dobra, jedziemy do autobusiwa. Wracamy do miasta po misję. O, tu będzie super jump i będzie pięćset experience bonus za niego na bank. I misja szybciutko wykonana. Nie ma co się tutaj obijać. Panowie gdzie swoje kałasznikowy pogubili? No dobra, nie to nie. Lecimy do miasta. Chyba trochę się zeszło z tą wycieczką z powrotem z południa, ale opłacało się, opłacało się. Jest piękne, czyste niebo, prawie że bezchmurne. Dzionek jak najbardziej odpowiedni, kolorystyka otoczenia niesamowita, taka wręcz bym powiedział radosna mimo tych slumsów i w ogóle.
Dobra, dobra, spadaj. Yy, jest bosko, jak dla mnie jest bosko. U F L L, więc lecę na drugą stronę miasta, do A P R. I tam zdobędę misję pod tytułem nie pamiętam, nie wiem. Yy, wy to pewnie już wiecie, bo, bo w tytule odcinka jest.
Right. No weapons. Come on, arms up.
What now?
Fajne masz gogle, stary, jak Mordekaj. Dzięki. O, burdelik. No proszę, piczu zdrowy. Proszków się nałykał, to zdrowy.
This guy's not kidding around with the merchandise. Look at this guy. The Jackal. What kind of name is that? Guy's crazy. He practically gave his things away. Why did he sell them so cheap?
They were cheap with the U F L L too.
Guy could have made way more money if he wanted to.
Oni o szakalu mówili.
This is the A P R, greatest faction in the land. You're lucky to be here with us, better than with those old ladies in the United Front.
Dobra, ty się, stary, nie nagadaj za bardzo.
You want a job? We got one. It's good. Assassination. Chief of police. Bam. Gepo, tell him where to find this man.
He's riding in a motorcade. It's a moving target. You'll have to pick a spot on the road and wait for him to come to you.
That little Pininfarina gave me S U V.
A, więc to tak.
Get in the motorcade and kill the cop and make it messy. We need you to send the message.
Dobra.
I've got a good feeling about this.
Dawaj papiery.
How about we pay you right now for the work, hmm? The boss's feeling.
Aha, ja już rozumiem. Dobra, weź cwaniaku, ci się nie mądrzyj, masz pistolet, myślisz, że jesteś fajny.
Ambush the motorcade, kill the police chief, and the job is complete.
Dobra, dobra, więc ja już wszystko ogarniam.
Nobody else in A P R knows about this.
Yy, więc tutaj nie ma czegoś takiego jak pomijanie misji yy, i ja oczywiście o tym nie pamiętałem.
I
Wszystkie misje, zdaje się, wykonam, więc em, teraz muszę zabić szefa policji, który po prostu przeszkadza. Więc niech no ja się spojrzę, rozejrzę na mapie. Daleko. Ale oni się poruszają, więc ja wybiorę się tamtą drogą. Nie skorzystam z, z pomocy, pomocy przyjaciela.
Hey, man, Warren Clyde, remember?
You and I got squad.
Sure. I gotta talk to you.
You for the national.
I'm north of the slaughterhouse.
Those sad soul at the bottom of the bus.
Warren, ja nie mam czasu na pierdoły,
What's that supposed to mean?
Meaning you like having work, same as me.
bo
Go sell your sad story to someone who gives a toss.
potrafię sobie sam dobrze poradzić. Mimo że mam mało amunicji. Nie wiem, czy będzie kon- konieczne yy, skipowanie podróży, dlatego że chyba szybko tam dojadę. No, jak chcecie, to wy możecie to pominąć. Nie no, naprawdę bosko jest, jest pogoda niesamowita. Super w ogóle ko- kolorystyka w tej grze, ten klimat, to wszystko, ja się będę tym jarał po nieskończone czasy.
O, już, już. Spróbuj tylko strzelić mi w samochód. Zawijka. Oj, chyba pojechali na około. Ale spoko loko, dogonię ich. Szefuniu będzie miał przerąbane. Więc jednak misja z gazem będzie do zaliczenia w kolejnym odcinku. Ehm, trudno, nie trudno. Misję trzeba wykonać. E, tutaj w lewo. Ostrożnie na lakier. Ehm, i... I cóż, dzisiaj, dzisiaj pozbędziemy się szefa policji. Jak go dogonię. <laughs> Teraz mnie oni dogonią. Ale im tam nakurzyłem. Dobra, na skróty piczu, bo tu nie ma czasu. Że przynajmniej tamtym ucieknę. Szybko się poruszają z tego co widzę. I ci za mną, i ci przede mną. Aha, kolejna baza. To mi się nie podoba. Dobra, tu ich zaraz dopadnę. Oj. Może nawet brykę szybko zmienię.
Hey, kom hier na toe. Help my met die vent hier uit te kry.
Szybciuteńko brykę zmienię, bo tutaj jest karabin i będzie mi łatwiej ich tam, wiecie, ogarnąć, nie? Więc... Więc już ich doganiam. Już są za tym wzniesieniem tutaj. Ale coś przyspieszyli skubańce. Pojechali w lewo. Dobra. Dobra, szy- szybki przeskok. Oni zaliczeni są. Prezes. Diament tu jest, ale ja nie mam czasu na diamenty teraz. On jest gdzieś tu blisko. Wrócę tu jeszcze kiedyś, może nawet zaraz, jak się szybko pozbędę szefa. Cholera, tam jeszcze jeden konwój. Co oni tak przyspieszyli? Nie pojadę torami, bo jak skręcą, to ich nie dogonię. Dobra, jesteście moi panowie.
Nic nie widzę. Nic nie widzę. Ojej. Gdzie oni są? Co ty mnie tą padaką straszysz, stary? Dobra, ty sobie tutaj opalaj się na słoneczku, ale mi myszka szybko działa, jak nigdy, nie wiem, co się z nią stało. Dawaj, kręć tę śrubę, kręć. Dobra, starczy. Lecimy, lecimy, bo nie ma czasu. Tamten znowu ucieknie, znowu przez pół odcinka będę go gonił. Przez most na bank przejechali. O, znowu diament. Aj, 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 kuszące są kuszące, ale nie mogę. Nie mam czasu. Szybko przez tory. Wow! Wow! Jaka beka. Szybko zasuwają skubańce. A Piczu pojechał na skróty. Można by to tak nazwać. Afrykańskie skróty. Dłuższe są niż normalna droga. Mógłbym pojechać w przeciwnym kierunku, ale teraz to już za późno jest. Na to samo by wyszło. Po krzaczorach <laughs> pojadę, ich dogonię. Jaki Colin McRae dirt. Co to? No nie! Jakiś jełop mnie goni. Weź daruj sobie, stary, bo ja tutaj muszę mission accomplished. Nie mam czasu na pierdoły. I ogień. Cholera, muszę jechać przez most. Ale oni zasuwają. A ja ich gonię. O Jezu, przez następny odcinek cały bym ich gonił. No jedź prosto, jedź. Dobra. Zawijamy jednak. <laughs> Zmiana planów. Następny już dorwał tą furę. No ja nie mogę z tymi ludźmi. Nie, to jakaś inna musiała tam zagrać. Zagrać, co ja gadam. Zabrzęczeć. Jadą. Jadą, przesiadka. No. O, ale czuła ta myszka, cholercia. Skąd? No i gdzie oni są? Jadą.
No jadą czy nie jadą? Cholera, no nie rozumiem ich. Ominęli mnie? Jakim cudem? Po krzakach pewno pojechali. Nie, gdzie oni są? Tu się schowali, w krzaczorach, no panowie. Znowu się źle zatrzymałem. Ach, stary, ty chyba na piechotkę uciekasz, coś mi się wydaje. Co? No, na piechotkę uciekasz. No ach, to taka beka. No jeszcze jeden samochód. Dobra, jesteś tu gdzieś w pobliżu jesteś. O Jezu, nie mogę, nie mogę, już mi się klawisze plączą. No gdzie tam lecisz? Uuu. Siema. Co ty chcesz mnie pistolecikiem wystraszyć? Ach, wyrwał jeszcze sztukę w locie. No, uciekaj, uciekaj. No nie, broń mi się zacięła jak w brazylijskim serialu, no nie mogę. Polowanie? Pum! Poprawa reputacji. Mm. O, drzwi mu odpadły, jaka beka. Oj, nie trafiłem. Wow! Cholera, dlaczego tu nie ma mele? <laughs> To było dobre. O nie, jarać się zaczyna, dobra. Piąteczka, misja wykonana. Dziękuję za uwagę, to wszystko w tym odcinku. Do zobaczyska już niedługo w kolejnym. Mam nadzieję, w tamtym rozwalimy yy, to, co obiecałem, czyli wysadzimy, dokładnie wysadzimy cysternę z gazem na stacji kolejowej. Rozwalimy kilka łbów i inne takie tam duperele. Siema, nara, pa.